Nie wchodź, nie wchodź w strefę. Patrz, patrz, patrz. Jego robot dojeżdża. Odejdź, odejdź. Nice! Jak wygrałeś to? Co? Ja, nie, za to to muszą polecieć subskrypcje i łapki w górę. Jak ty to wygrałeś? Ja nie mam pojęcia. Witamy was wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj jesteśmy z Maxiem
Hello.
i będziemy grali. Czym będziesz grał? Jakim tym?
O, ośmiobitowcem.
A ja czym będę grał? Kurczę, nie wiem. Hmm. Może Brockiem, co?
Okej.
Brockiem. No i co? Mamy jeszcze siedem skrzynek mam, to otworzymy na koniec. Ty też masz jakieś skrzynki, to też pokażemy później, ale to otworzymy na koniec, a na razie zagramy starcie, nie?
No. No. No.
Dwie giereczki i robimy jak najwięcej fragów musimy zrobić, nie?
No. No.
Dobra, to co, zaczynamy?
No. Go.
Myślisz, że wygramy?
No myślę, że wygramy.
Idziemy po te dwie skrzynki na prawo od razu, nie?
Okej. Frankenstein.
No. No, dostał typ. Franka zabijemy? Chyba nie, co? Bo tam w krzakach ktoś, jest, ktoś jeszcze jest, wiesz? Robot się spawni. Oj. Uciekaj, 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 uciekaj. Najsik, uciekaj jeszcze. Nice. O, tam skrzyneczka jest, możesz po nią iść. Tutaj typa goni robot. Leży, dobra, nice. Jeszcze jakbyśmy robota zabili.
Robot
Ja mam ulti. Walę w nią. Znowu zdedałem. Dobra, masz jedenaście, jedenaście. Musisz, musisz mnie kernąć. Bo nie widzę. Najsik. Oj, uciekaj. Aj. Close było.
na trzy wbita. Jeszcze jak wykończę to na, na wielkim starciu, to patrz, to ja rzucę ulti, bo mam do blisko, do ulta.
Mhm. Dojdziemy ją? Najsik, najsik.
No i.
Dobra, lecimy. Teraz, o, już wielkie starcie mamy.
A ja zaraz będę miał ulta.
Czyli to niedobrze. Bo mi się zdaje, że oni... O kurde, wyszedłem z krzaków. Ty też. Oni są tam. O Jezu, nie wiem, po dziesięć. Dostał. Ulti wale. Nice, nie żyje, nie żyje, nie żyje. Zbieramy. Ona ma zero.
Roza, Roza!
Ma zero, zero, zero ma. Dostała, ma low.
Dawaj! Rakietki, rakietki.
Dostała. I leży, tak jest, piona.
Jest! Jest!
Jest pierwsze zwycięstwo. To teraz myślę, że możemy otworzyć połowę naszych skrzynek i zagramy jeszcze jedną i później na koniec otworzymy kolejne, nie?
Okej.
Dobra, to ja zacznę od trzech niebieskich.
A ja mam pięć skrzynek.
Dobra, jest pierwsza. Dawaj niebieskie otwieramy na razie.
Okej.
No ja nic nie mam. Same lipa.
Do ośmiobitowca.
Ja też nic nie mam.
No, kurczę, oj, dużo golda, ale nadal nic. No trzy.
Dobra, to jedną jeszcze.
Dobra, no ja nic nie trafiłem ciekawego z tych niebieskich.
A ja trafiłem tylko te bilety.
Więc zagrajmy jeszcze jedną. Akurat będę miał dwa tysiące dziewięćset pucharków. Klikamy i lecimy ostatnią i musi być zwycięstwo.
No. A jak zwycięstwo, a jak jedno zwycięstwo, to jedna łapka w górę.
Dokładnie. Dobra.
A mnie tu Genie już bierze.
Dobra, dawaj, najpierw te skrzynki weźmiemy i później je dojedziemy. Dobra, dobra. Uciekamy tak chwilowo i zaraz jak będą szli w nas, to odwrót zrobimy i ich dojedziemy. No bo na razie chwilę przeczekamy w krzakach. Ja muszę, kurczę, przetrzeć, przetrzeć sobie rękę, bo masakra jest. Dobra, idą, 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 idą. Będą, będą szli. Bo robot ich goni, to dawaj, dojeżdżamy ich.
Robot ich. Gini, sorki.
Zabijemy jednego. Ojej, teraz. Ale dobra, zabijemy robota po prostu. Wchodzimy, wchodzimy. Ono ma jeden tylko.
A ja mam mało H P.
No dobra, dobra, to zawracamy i idziemy tamtędy. Zdążysz jeszcze? Zdążysz. O kurczę, co to? O Jezu, tu są typy jeszcze. No nie wiem, trzeba...
Uciekaj, Filip.
Ty, co jest? Co to było?
Przyciąga, on przy... Genie przyciąga.
Kurde, ja nie, nie, nie wiedziałem, co to robi. Ale lipa. Ale nie, uważaj, bo tu w krzakach są na dole.
Genie... Wiem, wiem, wiem. Armatka jest.
No, no, no. Oj, uciekaj, uciekaj.
Opompowana.
Ja się respię. Dojadę kogoś. Dobra, do, dojechałem.
Mortisa dojechałeś.
Strzelam w nich ulti. Dojechałem kolejnego.
No.
Ale tej nie zabiję, ona ma dziesięć. Dobra, na razie muszę odwrót zrobić. O Jezu, tu jest jeszcze...
Bo tu się Max kampi.
Ach, psiajucha.
Psiajucha, psiajucha, psiajucha.
O, przy... ty jeszcze się zrespiłeś. To uciekaj, uciekaj.
No.
Może, może wygramy jakoś na trzeciego, bo mamy strasznie mało tych y, punkcików do mocy. Jak one się nazywają, bo ty pamiętasz, ja nigdy nie pamiętam.
I power cube.
Power Cube, dokładnie. Mamy ich strasznie mało. Musimy... Nie wiem, walę ulti gdzieś tam.
No.
Dobra, dobra, musimy tu chwilę przeczekać. Po prostu. Została. Oj! O! Ulti wa... O kurde, zdałem. A nie wchodź, nie wchodź w strefę. Patrz, patrz, patrz! Jego robot dojeżdża. Odejdź, odejdź! Nice! Jak wygrałeś to! Co? Ja, nie, za to to muszę polecić subskrypcję i łapki w górę. Jak ty to wygrałeś? Ja nie mam pojęcia. Dobra, to otwieramy ostatnie skrzyneczki. Liczymy na jakiegoś zadymiarza. Ja otwieram najpierw niebieskie.
No. Ja jedną niebieską mam. To otwieram jedną.
A nic nie dostałem, tylko dostałem do Brocka i Colta.
Dobra, to czekaj, ja jeszcze... No ja też nic nie dostaję w tych niebieskich, to jest straszna lipa. Jeszcze jedna niebieska mi została. Kurczę, szkoda, bo pięć punkcików i bym miał kolejną niebieską.
A ja dostałem do Bulla, do Brocka, do Tary i...
Dobra, z fioletowej, tak?
No.
To teraz ja otwieram fioletową.
I... I... I, sie, i siedem... I siedem dostałem klejnotów i, sie, i siedem... I siedem ten... biletów na wydarzenie.
No ja nic też nie dostałem. Sprawdzić mogę, co jest w sklepie jeszcze. No nic ciekawego nie mam w sklepie.
A ja będę mógł za...
Weźmiemy sobie, odbierzemy tylko kaskę. No i to tyle w dzisiejszym odcinku, nie?
No.
Za niedługo pojawi się kolejny. O, ja zaraz nawet odblokuję Bo za trzy tysiące, mam dwa tysiące dziewięćset, więc brakuje mi stóweczki. Więc odblokuję Bo i może jakiś odcineczek z Bo wleci.
No. To, to ja wtedy inną postacią zagram.
No. Dobra, to my się z wami żegnamy. Do zobaczenia, siemanko.
Siemano!